Diamentowe talerze szlifierskie Adiam Speed opracowano z myślą o szybkim szlifowaniu i stosowaniu ich ze szlifierkami kątowymi z systemem odsysania. Umożliwiają wysoce efektywne usuwanie pyłu przez odkurzacz i zachowanie czystego powietrza w miejscu pracy. Tarcze mają średnicę 125 mm i przeznaczone są do szlifowania betonu, betonu sprężonego, zbrojonego i starego, granitu, klinkieru twardego, marmuru, piaskowca, wyrobów betonowych itd. Najpierw szlifowaliśmy element betonowy stosowany na opaski i krawężniki wykonany z betonu B30. Tarcza Adiam Speed błyskawicznie usuwała naddatki powierzchni i wyrównywała ją. Jej efektywność pracy w skali 10-punktowej oceniamy na 10, zaś żywotność na 9. Tarcza Adiam Speed ma 16 segmentów o wysokości 5 mm. Rozmieszczono je na obwodzie korpusu, jak i ukośnie w jego wnętrzu, aby zwiększyć szybkość szlifowania. Segmenty są wysokiej jakości, a więc zarówno mają odpowiednio zoptymalizowane spoiwo, jak i dużą gęstość diamentów. Do korpusu zamocowano je metodą zgrzewania oporowego. W próbie drugiej szlifowaliśmy betonową płytę chodnikową z wypełnieniem z kruszywa. Tarczą Adiam Speed bardzo szybko usunęliśmy naddatki i nierówności jej powierzchni. Wydajność szlifowania tego materiału w skali 10-punktowej oceniamy na plus 10, zaś żywotność tarczy na minus 9. Korpus tarczy Adiam Speed jest z wytrzymałej stali. Wykonano w nim duże otwory umożliwiające zarówno szybkie odprowadzanie urobku, co zmniejsza obciążenie szlifierki, jak i efektywne chłodzenie segmentów diamentowych. W teście trzecim szlifowaliśmy granitową płytę chodnikową. Tarczą Adiam Speed w ekspresowym tempie usunęliśmy nierówności i zabrudzenia z jej powierzchni. Wydajność szlifowania tego materiału w skali 10-punktowej oceniamy na plus 10, zaś żywotność tarczy na minus 10. W próbie czwartej fazowaliśmy blok granitowy o długości 70 cm. Zadanie to wykonaliśmy bardzo sprawnie w czasie 13 sekund. W naszej ocenie ściernica diamentowa Adiam Speed zapewnia najwyższą na rynku efektywność szlifowania, oferując do tego bardzo długą żywotność i umożliwiając bezpyłową pracę. Dlatego jest narzędziem dla najbardziej wymagających profesjonalistów, dla których czystość, terminowość i jakość wykonania prac jest priorytetem.